Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam nie tylko. Dzisiaj tak, troszkę o skrzyneczkach, bo to rośnie, to się dzieje, tu widzę jakieś wystrzały i sprawdzimy Kopenhagę również, bo chcieliście, żebym tam zerknął, znaczy widz tam chciał, żebym zerknął na Kopenhagę, więc dzisiaj sobie spojrzymy, zobaczymy, jak to się prezentuje na tej Kopenhadze. Szybkim wstępem jeszcze, SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie, więc jeżeli widz chce, żeby mieć swoje skiny, to link będzie w opisie. Darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELZARD przy wymianie, do tego strona nie wlicza ten naklejek, przez co wyjmiecie dużo przepięknych tutaj craftów. Polecam sobie posnajpić krafciki, bo naprawdę jest tego sporo, więc znajdziecie sporo z craftów dla siebie, też sporo craftów drogich, które możecie potem sprzedać z zarobkiem na rynku Steam, na przykład jak coś wysnajpicie, więc polecam sobie snajpić i przy wpłacie wraz z moim kodzikiem dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolców. A my co? My przechodzimy, przechodzimy do naszego materiału. E, może sprawdźmy tą Kopenhagę, potem sobie pogadamy jeszcze chwilę, chwilę o tych skrzynkach i zobaczymy, co tu się stało. No jak zawsze rynek, powiem wam, że ostatnio jest w ogóle jakaś tragedia z tym rynkiem. On nie chce działać. Nie, no bo zobaczcie, co się teraz dzieje na przykład. Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale to nie chodzi. Nie wiem, o co tu chodzi, ale to nie chodzi. To jest dobre określenie tego, bo widz właśnie pisał, że są wzrosty i ja szczerze wam mówiąc nie przeglądałem cały czas, tak? Więc też nie przeglądałem Kopenhagi, nie patrzyłem, jak to się dzieje żywo, więc no nie jestem też tak super w temacie. Muszę sobie tutaj zerknąć. Ale zobaczcie, co się... Ja chyba wiem, jak nazwę ten film. Rynek nie działa, bo to... Zobaczcie, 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 co się dzieje. Pa, pa, pa. Ej, nie da się nic zrobić, ja nie wiem, czy na przeglądarce tego nie odpalić, bo to jest syzyf, to jest syzyf. No tutaj mieliśmy te spadki, tak, na Kopenhadze, czyli to, co jak Kopenhaga była w tym dołku i tutaj te kapsuły głównie z logiem drużyn były najtańsze. E, teraz mamy, powiem tak, Kopenhaga trzyma się ogólnie jak na ten moment dobrze, naprawdę dobrze. Czekajcie, skopiuję sobie tutaj jakby to i wstawię do przeglądarki, może być troszkę lepiej to chodziło, ale zobaczymy, zobaczymy, jeszcze kliknijmy. Nie ma, jak wejdziemy sobie tutaj w pretendentów, też jak cały czas będzie, dobra, nie, nie ma teraz takiej tragedii. No zobaczcie, nie trzyma się ta Kopenhaga ostatnio najgorzej, nawet są lekkie wzrosty, można powiedzieć, ostatnim czasem. E, I to jest dosyć dziwne. Dlaczego to jest według mnie dziwne? Bo dużo czasu jakoś nie minęło, Kopenhaga się dobrze trzyma, coś tam rośnie, czyli raczej Kopenhaga tak strasznie spadać nie będzie. No chyba że Szanghaj to jest nasz największy przeciwnik. Ja bym tylko na to patrzył, no chyba że wam nie zależy na takim bliskim terminie i trzymacie na przykład Kopenhagę strasznie długoterminowo. No to jeżeli tak robicie, to jak najbardziej tutaj Kopenhagę sobie można trzymać, ale wi- wiadomo, gdziekolwiek się pojawi info, że Szanghaj jest bez, bez tła, moim zdaniem Kopenhagę powinien się sprzedawać, jeżeli jeszcze nie spadnie. To, co gadaliśmy na ostatnim odcinku z zarobkiem, tak powinno się tutaj zrobić i wygląda to całkiem nieźle. Tu widzimy, że w ogóle legendy, e, złotóweczka, ej, zobo-, co tu się wydarzyło? Z osiemdziesięciu groszy do złotóweczki. Ej, no i to jest bardzo duży wzrost. To w ogóle to jest dziwne, że takie coś się wydarzyło na Kopenhadze. I ja na przykład, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czym to było spowodowane. To w ogóle widzę, że dwudziestego dziewiątego września to było. E, I to w ogóle cały czas rośnie, zobaczcie. Pierwszy jest złoty jeden, to piki są nowe, ja nie rozumiem. Tego akurat troszkę nie rozumiem. E, jak ktoś wie, czym to jest spowodowane, może napisać. Ja z chęcią poczytam. E, Ale nie mam, nie mam pojęcia zielonego, co tu się dzieje. Jeżeli chodzi o skrzynki, no to widzowie, zobaczcie, widzowie to złoty czterdzieści dwa załamania. Zaraz do złoty pięćdziesiąt podejdziemy, przepraszam was bardzo, ale my mieliśmy miesiąc temu niecałą złotówkę jeszcze. To jest legendarne, to są duże wzrosty, to są naprawdę duże wzrosty, to jest naprawdę, naprawdę duża cena jak na skrzynki. To nie są małe pieniążki, jeżeli mówimy tutaj o skrzyneczkach, więc naprawdę się super prezentuje. Snakebite złoty zero pięć też tu fajnie się rozwija, no fajnie to wygląda. Tylko czekajcie, chciałem jeszcze sprawdzić sobie, czy pojemnik z naklejką, widzę, że znów tutaj wystrzeliwuje, nie? Ten pojemnik to jest coś pięknego. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt, pyk, pyk, do stu dwunastu sobie skacze, no nie wiem. To jest, to jest coś, co skacze. To jak chcecie ryzykować, to możecie się w to bawić, nie? Ale to jest bardzo ryzykowne. Powiem tak, ja się w to nie bawię, ale no to, co się tutaj dzieje, to jest to, jest to dosyć risky, risky granie. Czekajcie jeszcze, bo Redline widzę, że tu jest na głównej. Też co się z nim stało? A Redline sobie tak, tak sobie urósł Redline. Ej, nie wiem. Nie śledziłem z dwa trzy dni, co się dzieje i co tu się dzieje? Czemu Redline tak urósł? O co tu chodzi? Nie wiem. Nie wiem, ale Redline sobie poleciał. No spoko, nie? Ogólnie ładny kałach. No co widzowie, to <laughs> było na tyle. Zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu z inwestycji, nie tylko. Dzisiaj troszkę taki zagmatwany odcinek. Niezbyt wiem, co się dzieje, tak mogę powiedzieć. <laughs> Życzę wam miłego dzionka. Trzymajcie się widzowie. Cześć, cześć.